Cześć, cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Właśnie wróciłem z sklepu Konsole i Gry, który jest niedaleko mojego domu i odebrałem moje zamówienie. Moim zamówieniem był, już pokazuję, Assassin's Creed Brotherhood. Tutaj jest edycja premierowa gry z figurką. Nie mamy tutaj jakiejś klarownej nazwy tej edycji, mamy po prostu wszędzie podpis gra plus figurka. Tutaj mam informację o edycji standardowej, więc tak jak mówiłem, nie ma tutaj nazwy dla tej edycji, jest to po prostu gra plus figurka. Przyjrzymy się temu w unboxingu edycji gra i figurka. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłem w konsole gry jest, już pokazuję, Splinter, a fokusie, wybaczcie, tutaj sfokusuję, a Tom Clancy, nie wiem jak to się czyta nigdy. Splinter Cell Blacklist, to jest zegarek ładnie zapakowany, już sobie go otworzymy. Tak oto, może wyjmiemy zegarek, żeby nam tutaj z czarnym się nie zlewał, będzie lepiej. Dobra, poszło. Tutaj mamy zabezpieczenie, w środku jeszcze znajdziemy instrukcję, co co oznacza, jak go ustawić. Z tyłu pusta. No więc dobra, tak oto prezentuje się zegarek. Może gdzieś się go podświetlę, czy on tak... Nie, o, coś pozmieniałem. Jego się raczej nie podświetla. Ale o, teraz to będzie lepiej widać. Zdejmę jeszcze tą naklejeczkę. Bo naciskałem, poprzełączałem tryby, ale dobra. Tutaj, z tego co się orientuję, mamy datę chyba. Tutaj sekundy, a tutaj godzinę. O, teraz to widać. Tak oto on się prezentuje. Tak oto prezentuje się zegarek na ręce. Później może dodam jego zdjęcie na fanpage, będzie na pewno to lepiej widoczne. O, tak oto on się prezentuje. I tutaj od sklepu Konsole Gry dostałem już wam pokazuję co dostałem. Trzy plakaty. Jeden z Assassin's Creed Rogue. Tak oto się prezentujący Assassin's Creed Rogue. Kolejny już z troszkę nowszego tytułu, nie mówię, że Rogue jest stary, ale z troszkę nowszego jest to The Legend of Zelda Majora Mask 3D. To już z reklamą nowego 3DS-a. Tak oto prezentuje się ten plakat. O, proszę bardzo.
Oraz plakacik z, już pokazuję, jest to również Nintendo Monster Hunter Ultimate 4. 4 Ultimate. Akurat nie gram za bardzo w Monster Hunter, ale każdym plakatem jak najbardziej jestem zainteresowany i jak kiedyś może będę miał miejsce na te wszystkie plakaty, bardzo chętnie je wszystkie sobie powieszę. Bardzo dziękuję sklepowi Konsoleigry za plakaty oraz za te zamówienie i do zobaczenia, moi drodzy widzowie. Cześć, trzymajcie się.